Na ulicach Warszawy, gdy listopadowy mróz zaczął szczypać w policzki, Tomasz Kowalski, 52-letni weteran misji w Afganistanie, stał przed zamkniętymi drzwiami schroniska dla bezdomnych. Jego wojskowa kurtka, niegdyś symbol dumy, była teraz zniszczona i nie chroniła przed zimnem. W jego oczach można było dostrzec zarówno godność, jak i rezygnację, spojrzenie człowieka, który walczył za swój kraj, a teraz walczył o przetrwanie. Przykro mi, ale nie mamy miejsc, powiedział kierownik schroniska, Marek, unikając wzroku Tomasza. Poza tym, ostatnim razem były problemy. Wiesz, że mamy zasady. Tomasz zacisnął pięści w kieszeniach. Tak, pamiętał tamtą noc, gdy krzyki i wspomnienia z Afganistanu wyrwały go ze snu. Nie panował nad sobą wtedy. To było jednorazowe, powiedział cicho. Mam teraz leki. Proszę, tylko na kilka nocy, zanim znajdę coś innego. Przepraszam. Mamy kobiety i dzieci pod opieką. Nie mogę ryzykować. Tomasz kiwnął głową, nie chcąc błagać. Wojskowy honor, ostatnia rzecz, która mu pozostała. Odwrócił się i ruszył w stronę Parku Łazienkowskiego, gdzie miał swoją kryjówkę pod jednym z mostków. Warszawa szykowała się do wieczoru, światła restauracji zapraszały ciepłem, którego nie mógł sobie pozwolić. Na krakowskim przedmieściu ludzie spieszyli się do domów lub na spotkania, nikt nie zwracał uwagi na samotnego mężczyznę. W parku znalazł swój plecak, schowany między krzakami. Sprawdził zawartość, dokumenty wojskowe, zdjęcie córki, która już nie chciała go znać, kilka leków na PTSD i ostatnie złotówki. Z termometru na pobliskiej aptece odczytał -5 stopni. Ta noc miała być trudna. Rozłożył karton i koce, które udało mu się zdobyć. Z kieszeni wyjął zużyty telefon, bateria na poziomie 12%. Zawahał się, po czym wybrał numer. Ośrodek Pomocy Weteranom, słucham. Tu Kowalski, Tomasz. Służyłem w Afganistanie, druga zmiana. Panie Kowalski, rozmawialiśmy już wielokrotnie. Pański wniosek jest w trakcie rozpatrywania, ale procedury. Ile jeszcze? Przerwał, a jego głos zadrżał. Jest zima. Rozumiem, ale musimy przestrzegać kolejności. Proponuję schronisko na Wolskiej. Byłem tam. Nie przyjmują. Cisza po drugiej stronie, potem westchnienie. Przykro mi. Zadzwonię, gdy będą jakieś informacje. Połączenie zostało przerwane. Tomasz spojrzał na wygasający ekran telefonu, po czym schował go głęboko do kieszeni, żeby oszczędzać baterię. Zdawał sobie sprawę, że nikt nie zadzwoni. Gdy zaczął zapadać zmrok, a temperatura spadała, Tomasz usłyszał kroki. Instynktownie przyjął pozycję obronną, lata w wojsku i miesiące na ulicy nauczyły go, że noc może przynieść niebezpieczeństwo. Jest tu kto? Usłyszał kobiecy głos. Nie odpowiedział. Lepiej pozostać niezauważonym.
Widziałam, jak pan tu wchodził, głos nie odpuszczał. Mam termos z gorącą herbatą i kanapki z ZHP. Harcerze czasami przychodzili do parku z pomocą. Tomasz rozluźnił się nieco i ostrożnie wyjrzał zza drzewa. Kobieta stała kilka metrów od niego, około 40 lat, krótkie ciemne włosy, ubrana w ciepłą kurtkę z emblematem wojskowym. Nie była harcerką. Nazywam się Agnieszka Nowak, powiedziała, stawiając na ziemi torbę. Jestem pielęgniarką w szpitalu wojskowym przy ulicy Szaserów. Agnieszka Nowak pracowała w szpitalu wojskowym od 15 lat. Widziała wystarczająco dużo, by rozpoznać weterana, nawet gdy siedział ukryty w cieniu parku. Coś w jego sposobie poruszania się, w czujności i pozycji ciała, mówiło jej wszystko, co potrzebowała wiedzieć. Nie chcę nikogo niepokoić, powiedział Tomasz, powoli wychodząc z cienia, ale zachowując dystans. Nie niepokoi mnie pan, odpowiedziała spokojnie Agnieszka, otwierając termos. Para uniosła się w zimnym powietrzu. Proszę, to pomoże się rozgrzać. Tomasz zawahał się, ale zapach gorącej herbaty był zbyt kuszący. Podszedł, przyjął kubek i wypił łyk, czując, jak ciepło rozprzestrzenia się po jego ciele. Dziękuję, powiedział cicho. Gdzie pan służył? Zapytała Agnieszka, podając mu kanapkę. Tomasz spojrzał na nią podejrzliwie. Skąd pani wie, że służyłem? Pracuję z weteranami codziennie. Rozpoznaję nas. Kropka. Uśmiechnęła się lekko. Poza tym, ma pan naszywkę 18. Dywizji na kurtce. Tomasz mimowolnie dotknął wyblakłej naszywki na ramieniu. Afganistan. Dwie tury w Gazni, odpowiedział wreszcie. A pani? Byłam w polowym szpitalu w Iraku, później przeniosłam się do Warszawy. Między nimi zapadła cisza, ale nie była nie. To była cisza ludzi, którzy rozumieją się bez słów, tych, którzy widzieli rzeczy, o których większość cywilów nie ma pojęcia. Co pana sprowadza do parku w taką noc? Zapytała w końcu Agnieszka, choć odpowiedź była oczywista. Tomasz wzruszył ramionami. Życie. Trudno się przystosować po powrocie. Najpierw problemy ze snem, potem z żoną. Alkohol pomagał, przez chwilę. Spojrzał w dal. Zanim wszystko zrujnował. Agnieszka kiwnęła głową. Znała tę historię zbyt dobrze, powtarzała się w różnych wariantach u wielu weteranów, z którymi pracowała. A teraz? Pije pan. Od roku ani kropli. Ale niektóre mosty już spalone. A wsparcie od wojska? Opieka medyczna.
Tomasz zaśmiał się gorzko. Jestem w kolejce. Wszyscy jesteśmy w jakiejś kolejce. Agnieszka spojrzała na zegarek, potem na niebo, z którego zaczynały spadać pierwsze płatki śniegu. Nie może pan tu zostać, powiedziała stanowczo. Temperatura ma spaść do -10 stopni. Przeżyłem gorsze noce, odpowiedział Tomasz z godnością. Agnieszka wstała, otrzepując śnieg z kurtki. Mam propozycję. Pracuję na nocną zmianę w szpitalu. Jest tam wolne łóżko w pomieszczeniu dla personelu. Nikt go nie używa. Tomasz zmarszczył brwi. Nie potrzebuję litości. To nie litość, to szacunek, odparła twardo. Żołnierz nie zostawia swojego na polu bitwy. A Warszawa zimą to pole bitwy dla kogoś bez dachu nad głową. Tomasz patrzył na nią długo, ważąc jej słowa. Wreszcie kiwnął głową. Tylko na jedną noc, zastrzegł. Tylko na jedną noc, zgodziła się Agnieszka, choć oboje wiedzieli, że to początek czegoś więcej. Gdy opuszczali park, śnieg zaczął padać coraz gęściej, pokrywając miasto białym całunem, zacierając ślady przeszłości i tworząc czystą kartkę dla przyszłości. Wojskowy Instytut Medyczny na ulicy Szaserów był inny w nocy. Cichsze korytarze, przytłumione światła, sporadyczne kroki personelu medycznego. Dla Tomasza był to jednak znajomy krajobraz, zapach środków dezynfekujących, szmer maszyn medycznych, cichy szept rozmów w dyżurce pielęgniarek. Świat, który kiedyś znał jako pacjent, a teraz poznawał z innej perspektywy. Agnieszka prowadziła go bocznymi korytarzami, unikając głównych szlaków i kamer monitoringu. To nie jest do końca zgodne z przepisami, przyznała cicho, otwierając drzwi do małego pokoju dla personelu. Ale czasami przepisy nie nadążają za rzeczywistością. Pokój był prosty, wąskie łóżko, stół, krzesło, mała łazienka. Dla Tomasza wyglądał jednak jak luksusowy apartament po miesiącach spędzonych pod mostami i w parkach. Tu jest czysta pościel, Agnieszka wskazała na szafkę. Łazienka ma ciepłą wodę. Możesz się odświeżyć. Tomasz stał niezręcznie, ściskając swój zniszczony plecak. Dlaczego to robisz? Zapytał w końcu. Agnieszka zawahała się, jej twarz na moment stała się odległa, jakby patrzyła w przeszłość. Mój brat też służył w Afganistanie, powiedziała w końcu. Wrócił inny. Próbowaliśmy pomóc, ale nie wiedzieliśmy jak. Nikt z nas nie rozumiał, przez co przechodził. Zrobiła pauzę. 2 lata temu odebrał sobie życie. Tomasz opuścił wzrok, znając zbyt dobrze tę historię. Statystyki samobójstw wśród weteranów były wciąż przerażająco wysokie. Przykro mi, powiedział cicho. Od tamtej pory obiecałam sobie, że nie przejdę obojętnie obok żadnego weterana potrzebującego pomocy. Agnieszka wyprostowała się. Muszę wracać na oddział. Jutro pogadamy.
Gdy drzwi zamknęły się za nią, Tomasz długo stał bez ruchu, po czym powoli podszedł do łazienki. Z lustra spojrzała na niego twarz, której prawie nie rozpoznawał, zarośnięta, zmęczona, z oczami, które widziały zbyt wiele. Tej nocy, po raz pierwszy od miesięcy, Tomasz spał bez koszmarów. Ranek przyniósł niespodziankę. Agnieszka pojawiła się z czystymi ubraniami, prostymi spodniami i koszulą, które zdobyła z oddziału dla pacjentów. Mam dla ciebie propozycję, powiedziała, stawiając na stole kawę i kanapki. Na oddziale rehabilitacyjnym brakuje personelu pomocniczego. Potrzebujemy kogoś do pomocy pacjentom, drobnych prac. Tomasz zmarszczył brwi. Nie mam kwalifikacji medycznych. Ale masz doświadczenie wojskowe i rozumiesz, przez co przechodzą nasi pacjenci. Wielu z nich to weterani jak ty. Kropka. Agnieszka usiadła naprzeciwko niego. To nie będzie oficjalna posada, przynajmniej na razie. Ale dostaniesz miejsce do spania, posiłki i niewielkie wynagrodzenie za pomoc. Dlaczego miałabyś ryzykować dla kogoś takiego jak ja? Bo wierzę, że pomagając innym, najlepiej pomożesz sobie. Kropka. Spojrzała mu prosto w oczy. Co masz do stracenia? I tak Tomasz został nieoficjalnym pomocnikiem na oddziale rehabilitacyjnym. Początkowo jego zadania były proste. Pomagał pacjentom poruszać się po oddziale, roznosił posiłki, rozmawiał z tymi, którzy potrzebowali towarzystwa. Ku jego zaskoczeniu okazało się, że ma talent do tej pracy. Jego spokój i cierpliwość, wypracowane podczas służby wojskowej, były dokładnie tym, czego potrzebowali pacjenci po traumatycznych doświadczeniach. Rozumiał ich frustrację, gniew, momenty załamania, sam przez to przechodził. Z każdym dniem Tomasz zmieniał się. Golił się codziennie, jego postawa stała się bardziej wyprostowana, w oczach pojawił się błysk, który zniknął lata temu. Personel szpitala, początkowo nieufny wobec decyzji Agnieszki, zaczął go akceptować, widząc pozytywny wpływ, jaki miał na pacjentów. Ten młody porucznik, Adamski, powiedział pewnego dnia do Agnieszki, wskazując na pacjenta, który stracił nogę w wypadku podczas ćwiczeń. Od tygodnia odmawia rehabilitacji. Wiem, westchnęła Agnieszka. Próbowaliśmy wszystkiego. Kropka. Mogę z nim porozmawiać. Po swojemu? Agnieszka zawahała się, ale kiwnęła głową. Tomasz wszedł do sali porucznika Adamskiego bez pukania, stanął na baczność i zasalutował. Porucznik Adamski? Sierżant Kowalski, druga tura Afganistan. Przyszedłem sprawdzić, dlaczego żołnierz polski odmawia wykonywania rozkazów. Młody oficer spojrzał na niego ze zdumieniem, potem z irytacją. Z całym szacunkiem, sierżancie, ale może pan spert.
Nie skończyłem, poruczniku, przerwał mu Tomasz, nie opuszczając ręki. Stracił pan nogę, nie honor. Nie szacunek do munduru, który pan nosi. Ten pokój to teraz pana pole bitwy. I widzę, że się pan poddaje. Twarz młodego oficera wykrzywiła się w gniewie, potem w bólu, wreszcie w czymś, co przypominało wstyd. Nie poddaję się, powiedział cicho. Udowodnij to. Jutro 07:00, rehabilitacja. Będę tam, żeby zobaczyć, z jakiego materiału jest zrobiony polski oficer. Następnego dnia, ku zaskoczeniu personelu, porucznik Adamski pojawił się na rehabilitacji. I każdego kolejnego dnia. Dla Tomasza był to punkt zwrotny. Zrozumiał, że jego doświadczenia, nawet te najtrudniejsze, mogły pomóc innym. Że jego życie wciąż miało wartość i cel. Agnieszka obserwowała tę transformację z satysfakcją, ale również z rosnącym niepokojem. Wiedziała, że ich nieoficjalne rozwiązanie nie może trwać wiecznie. Dyrektor szpitala zaczął zadawać pytania, a Tomasz, mimo postępów, wciąż był bezdomnym weteranem bez oficjalnego statusu. Musimy znaleźć bardziej trwałe rozwiązanie, powiedziała pewnego wieczoru, gdy siedzieli w kantynie szpitalnej po godzinach pracy. Tomasz pokiwał głową. Myślałem o tym. Może jest jakiś program dla weteranów, do którego mógłbym aplikować. Jest coś lepszego, uśmiechnęła się Agnieszka. Ale wymaga odwagi i zaufania. Ministerstwo Obrony Narodowej, monumentalny budynek w centrum Warszawy, zawsze budziło w Tomaszu mieszane uczucia. Z jednej strony duma, tu podejmowano decyzje dotyczące armii, której poświęcił lata życia. Z drugiej rozczarowanie systemem, który wydawał się zapominać o swoich żołnierzach, gdy tylko przestawali być przydatni. Teraz stał przed tym budynkiem, ubrany w czysty garnitur pożyczony od jednego z lekarzy. Jego włosy były równo przystrzyżone, twarz ogolona, w ręku trzymał teczkę z dokumentami. Obok niego stała Agnieszka, ubrana w swój oficjalny mundur pielęgniarski. Jesteś pewna, że to ma sens? Zapytał, próbując ukryć zdenerwowanie. Absolutnie, odpowiedziała stanowczo. Pułkownik Dąbrowski jest odpowiedzialny za nowy program wsparcia weteranów. Potrzebuje kogoś, kto rozumie ich potrzeby, kogoś takiego jak ty. Spotkanie w ministerstwie było rezultatem tygodni planowania. Agnieszka wykorzystała swoje kontakty w szpitalu, aby zorganizować rozmowę z pułkownikiem Dąbrowskim, który nadzorował tworzenie nowego programu pomocy dla weteranów z problemami adaptacyjnymi. Program, który mógłby zmienić życie wielu ludzi, ludzi takich jak Tomasz. W poczekalni ministerstwa Tomasz przyglądał się innym weteranom, niektórzy w mundurach galowych z medalami, inni w cywilnych ubraniach. Wszyscy patrzyli na niego z mieszaniną ciekawości i solidarności. Być może rozpoznawali w nim kogoś, kto przeszedł podobną drogę. Major Nowak i sierżant Kowalski, zawołała sekretarka. Pułkownik Dąbrowski prosi.
Tomasz spojrzał zaskoczony na Agnieszkę. Major? Uśmiechnęła się przepraszająco. Nie lubię się chwalić stopniem. Gabinet pułkownika Dąbrowskiego był surowy i funkcjonalny, jak jego właściciel. Starszy mężczyzna z siwymi włosami i ostrym spojrzeniem wskazał im krzesła przed biurkiem. Major Nowak skinął głową Agnieszce, po czym zwrócił wzrok na Tomasza. Sierżant Kowalski. Przeczytałem pana akta. Imponująca służba w Afganistanie. Mniej imponujące to, co nastąpiło po powrocie. Tomasz wyprostował się. Nie szukam wymówek, panie pułkowniku. Popełniłem błędy. Wszyscy popełniamy błędy, sierżancie. Pytanie, czy wyciągamy z nich wnioski. Pułkownik otworzył teczkę z dokumentami. Major Nowak twierdzi, że jest pan idealnym kandydatem do programu mentorskiego dla weteranów. Tomasz rzucił szybkie spojrzenie Agnieszce, która lekko skinęła głową, zachęcając go do kontynuowania. Z całym szacunkiem, panie pułkowniku, jakie kwalifikacje ma bezdomny weteran z PTSD, by być mentorem dla kogokolwiek? Pułkownik uśmiechnął się lekko. Mówi pan o sobie w trzeciej osobie, jakby to był ktoś inny. Ale to właśnie pańskie doświadczenie jest kwalifikacją, której szukamy. Odchylił się w fotelu. Potrzebujemy ludzi, którzy przeszli przez piekło i wrócili. Którzy znają system od najgorszej strony. Którzy mogą powiedzieć, byłem tam, gdzie ty jesteś teraz, i mówić prawdę. Tomasz milczał, próbując przetworzyć, co słyszy. Program oferuje szkolenie, zakwaterowanie i pensję, kontynuował pułkownik. W zamian oczekujemy pełnego zaangażowania w pomoc innym weteranom. To nie będzie łatwa praca. Nic w moim życiu nie było łatwe, panie pułkowniku, odpowiedział Tomasz. I jeszcze jedno, dodał Dąbrowski. Warunkiem jest kontynuowanie własnej terapii. Nie można pomagać innym, jeśli samemu się tonie. Przez chwilę w gabinecie panowała cisza. Tomasz czuł, jak jego serce bije szybciej ze strachu, z nadziei, z emocji, których nie potrafił nazwać. Dlaczego ja? Zapytał w końcu. Jest wielu weteranów z problemami. Bo udowodnił pan, że potrafi się podnieść, odpowiedział pułkownik, wskazując na raport, który Agnieszka przygotowała o pracy Tomasza w szpitalu. I bo major Nowak ręczy za pana, a ja ufam jej osądowi. Tomasz spojrzał na Agnieszkę, która siedziała wyprostowana, z pewnością siebie i determinacją w oczach. Kobieta, która wyciągnęła do niego rękę, gdy wszyscy inni odwrócili wzrok. Nie zawiodę jej, powiedział cicho. Ani pana, panie pułkowniku.
Więc witamy w programie, sierżancie Kowalski. Pułkownik wstał i wyciągnął rękę. 6 miesięcy później, na obrzeżach Warszawy, w nowo otwartym Centrum Wsparcia Weteranów, Tomasz Kowalski prowadził swoją pierwszą oficjalną sesję grupową. W kręgu siedziało 8 mężczyzn i 2 kobiety, wszyscy weterani, wszyscy z własnymi historiami i demonami. Nazywam się Tomasz, zaczął, czując znajome napięcie, ale też nową pewność siebie. Służyłem w Afganistanie. Po powrocie straciłem wszystko: rodzinę, dom, godność. Skończyłem na ulicy. Zrobił pauzę, patrząc na twarze przed sobą, niektóre sceptyczne, inne pełne nadziei, wszystkie naznaczone swoimi przeżyciami. Ale jestem tu dzisiaj dzięki jednej osobie, która nie przestała we mnie wierzyć, nawet gdy ja sam przestałem. Spojrzał w kierunku drzwi, gdzie stała Agnieszka, obserwując sesję. Dzięki niej zrozumiałem, że moje doświadczenia, nawet te najgorsze, mogą mieć sens, jeśli posłużą do pomocy innym. Jeden z uczestników, młody szeregowy z blizną przechodzącą przez policzek, uniósł rękę. Co jeśli jest już za późno? Co jeśli jesteśmy zbyt zniszczeni? Tomasz uśmiechnął się ze zrozumieniem. Na froncie nauczyłem się jednej rzeczy, nigdy nie zostawiamy swoich. Nawet gdy sytuacja wydaje się beznadziejna. Rozejrzał się po sali. Jesteśmy rodziną. Przeszliśmy przez to samo piekło i razem z niego wyjdziemy. Po sesji, gdy uczestnicy powoli opuszczali salę, Agnieszka podeszła do Tomasza. Jak poszło? Zapytała, choć znała odpowiedź z błysku w jego oczach. To dopiero początek, odpowiedział Tomasz. Ale dobry początek. Wyszli razem na zewnątrz, gdzie wiosenne słońce ogrzewało Warszawę. Przed budynkiem centrum stała grupa weteranów, rozmawiając i śmiejąc się dźwięk, który jeszcze niedawno wydawał się niemożliwy dla wielu z nich. Wiesz, powiedział Tomasz, patrząc na tę scenę, kiedy odmówili mi wejścia do tego schroniska, myślałem, że to koniec. Że nie ma już dla mnie miejsca w tym świecie. Agnieszka wzięła go za rękę w gest, który stał się naturalny w ciągu ostatnich miesięcy. A teraz? Tomasz uśmiechnął się, patrząc na budynek centrum, na flagę Polski powiewającą na wietrze, na nowe życie, które razem budowali. Teraz wiem, że to był dopiero początek. I że nikt nie jest stracony, dopóki ktoś w niego wierzy. Ponad centrum, na błękitnym polskim niebie, przelatywał klucz żurawi, symbol powrotu, odrodzenia, nowej nadziei. Symbole, które Tomasz Kowalski, niegdyś bezdomny weteran, teraz nosił w sercu każdego dnia, pomagając innym odnaleźć swoją drogę do domu.